Problem zmian klimatu i niedoboru opadów nie jest problemem nowym. Jaki jest problem w sadownictwie? Sadownictwo obecne to są intensywne nasadzenia, to są podkładki karłowe, jeśli chodzi o na przykład jabłonie, i tutaj brak opadów powoduje słaby wzrost drzew, pogorszenie plonu, drobnienie owoców, a już w skrajnych przypadkach, w przypadku roślin jagodowych nie jest możliwa uprawa na przykład borówki amerykańskiej czy truskawki deserowej bez nawadniania. W ogrodnictwie nie da się nie nawadniać intensywnych upraw, bo tak jest przebieg pogody, więc musimy skupić się na nawadnianiu precyzyjnym, na nawadnianiu według wiarygodnych kryteriów, aby jak najlepiej wykorzystywać nasze skromne zasoby wody. Potrzeby wodne roślin możemy oszacować między innymi wykorzystując naszą platformę internetową, która została opracowana w ramach programu wieloletniego Instytutu Ogrodnictwa. Platforma internetowa ma wiele zakładek, ale jedną z tych zakładek jest szacowanie ewapotranspiracji. Ewapotranspiracja jest to nic innego jak parowanie z powierzchni roślin i gleby. Jest podawana w jednostkach milimetrach. Są to milimetry słupa wody. jeden milimetr słupa wody to jest jeden litr rozlany na powierzchni metra kwadratowego, a na powierzchni hektara to jest dziesięć metrów sześciennych. Kiedy mamy już informację o ewapotranspiracji, możemy w zakładce, w tym przypadku, jeśli chodzi o rośliny sadownicze, nawadnianie roślin sadowniczych, mamy zakładkę potrzeby nawadniania. Aplikacja pozwala na e, wyznaczenie potrzeb wodnych konkretnego gatunku roślin sadowniczych i tych gatunków jest tutaj od jabłoni aż po jagodę kamczacką, więc wszystkie ważne gospodarczo gatunki. Po wpisaniu ewapotranspiracji, którą oszacowaliśmy w poprzedniej aplikacji lub dostaliśmy taką informację ze stacji meteorologicznej, bo niektóre stacje meteorologiczne szacują ewapotranspirację, po wpisaniu niezbędnych parametrów dotyczących rozstawy między rzędami, rozstawy między roślinami, parametrów instalacji kroplowej, parametrów glebowych, możemy oszacować te potrzeby dla konkretnego dnia.
Wchodzimy na aplikację Gleba i zakładkę Zasięg zwilżania. Mamy tutaj do wyboru różnego rodzaju gleby. Weźmy sobie przykładowo glebę lekką. Możemy wybrać wilgotność początkową. Tutaj jest do wyboru gleba wilgotna, gleba przesuszona lub gleba bardzo sucha. Przykładowo wybieramy glebę przesuszoną. My wiemy w gospodarstwie, jaki system nawodnieniowy kroplowy używamy, jaki jest wydatek z pojedynczego emitera, bo to jest napisane na, na produkcie, czyli na, na przykład rolce z wężem kroplującym i przykładowo wpisujemy tutaj dwa przecinek jeden litra na godzinę i czas nawadniania. Jeżeli na przykład wpisujemy tutaj pięć godzin, tak jak ja w tej chwili wpisałem, to możemy dla tej gleby, dla tego wydatku emitera i dla tego zakładanego czasu oszacować, jak głęboko ta woda będzie zwilżała profil glebowy. W tym przypadku jest czterdzieści centymetrów. Dla jabłoni na podkładce karłowej, dla jabłoni, która ma już powyżej pięciu lat, to jest dobra głębokość, ale powiedzmy my nawadniamy truskawki, które korzenią się płycej i tutaj wystarczyłoby zwilżyć glebę do dwudziestu centymetrów. Oznacza to, że ta symulacja wskazuje nam na to, że nasza dawka podstawowa jest za wysoka. Trzeba skrócić czas nawadniania. Proponowałbym w takim przypadku wziąć dwie godziny. Dawka jest wtedy cztery przecinek dwa litra w punkt. Wydaje się to bardzo mało, ale zwilżamy glebę idealnie na trzydzieści centymetrów. To jest szacunek. Trzeba to sprawdzić w polu. Najlepiej odkopać pod kroplownikiem glebę albo przy pomocy jakiegokolwiek czujnika. Najprostszym urządzeniem do e, pomiaru, w tym przypadku potencjału wodnego gleby, czyli dostępności wody dla roślin, jest tensjometr. To proste urządzenie, które zalewamy wodą, zanurzamy w glebie na odpowiednią głębokość, tam gdzie chcemy kontrolować ten potencjał wodny, i na e, tym wyświetlaczu mamy informację o potencjale. I tutaj na podstawie tego odczytu podejmujemy decyzję, czy nawadniać, czy nie nawadniać. Innym urządzeniem już troszeczkę bardziej skomplikowanym są różnego rodzaju sondy pojemnościowe, które mierzą tylko wilgotność, a w tym przypadku wilgotność, temperaturę i zasolenie gleby. Taką sondę zakopujemy w gruncie na głębokości takiej, jaka jest nam potrzebna informacja o tej wilgotności, czyli tam, gdzie jest główna masa systemu korzeniowego roślin, i możemy po zakopaniu takich wielu sond przy pomocy czytnika odczytać poziom wilgotności i podjąć decyzję o nawadnianiu. Czy to zmienić program w sterowniku automatycznym, czy otworzyć zawór ręcznie. Najnowsze rozwiązania techniczne, między innymi Rozwiązanie, przy którym, przy rozwoju którego braliśmy udział w ramach projektu E S A T, jest to zespół czujników bezprzewodowych, zasilanych solarnie, czujników, które mierzą, tak jak te małe sondy, wilgotność, temperaturę i zasolenie gleby, ale różnią się tym, że są bezprzewodowe i łączą się ze stacją bazową, a potem z chmurą, informując nas o nawadnianiu, ale także sterując już e, automatycznie procesem nawadniania w oparciu o progi, które e, już nastawi użytkownik. Instytut Ogrodnictwa podchodzi do tej tematyki bardzo poważnie. Mamy w instytucie pracownię nawadniania, która jest częścią Zakładu Inżynierii. Prowadzimy stronę internetową po to, aby upowszechniać e, najnowsze metody nawadniania, a także precyzyjne nawadnianie oparte o wiarygodne kryteria, tak jak już wcześniej wspominałem, o dane klimatyczne i o pomiary wilgotności gleby.